Dobra, cześć, siemanko, tak oficjalnie witam was bardzo serdecznie w odcinku, takim nietypowym troszeczkę. Zrobiłem sobie taką scenerię tutaj, myślę, że wam się spodoba. E, no i na starcie tego odcinku, e, w sumie pod koniec odcinka pojawi się paczka niespodzianka, ale mogę już zdradzić, że mam coś dla was przygotowane, bo dawno nie było konkursu. E, proszę bardzo, moi drodzy. Teraz macie przebitki, e, jest dla was do wygrania e, tutaj Genesis Oxygen czterysta Gaming e, słuchawki. Są to słuchawki do telefonu z mikrofonem albo e, do komputera również się nadają. E, testowałem je, są naprawdę dobre, nie są złe, są naprawdę dobre. E, są też do P S cztery, do Xboxa i tam do wszystkiego, co, co, co tylko chcecie. E, no i co? E, są też gumki do, do nich, więc e, całkiem spoko. E, co? Pani was wyzywa na elekcjach. Michał, ale masz echo, wyłącz te głośniki, kup se w końcu słuchawki. No a ty wyciągasz od Maltixona takie słuchaweczki. Proszę pani, wygrałem, za darmo mam. <laughs> No właśnie, a teraz to trzeba zrobić, żeby takie słuchawki wygrać. To jest bardzo proste. E, ja może tutaj na razie dam na dół. E, żeby takie słuchawki wygrać jest bardzo prosto, wystarczy łapeczkę w górę zostawić. Nie ma żadnego progu, tylko osoby, które to zrobiły, biorą udział. E, napiszcie komentarz, e, dowolny komentarz, jaki tylko chcecie, co o tym sądzicie, czy e, zgadzacie się z tym, czy się nie zgadzacie. E, czyli komentarz, łapka w górę, no i kto jest nowy, ale raczej tu nie ma nikogo nowego, subskrypcja z dzwoneczkiem. No i co, i teraz przechodzimy. A i tutaj jeszcze tak dogrywam z mojego głosu. E, zerwałem współpracę z Tanim Minecraftem, więc już się nie pojawi na moich e, odcinkach, na moich live'ach i ogólnie usunięto mnie z tej strony, więc już mnie tam nie ma. Podjąłem taką decyzję, myślę, że to uszanujecie, dzięki. E, piszcie w komentarzach jak-, jakieś pomysły, co można nagrać, wykorzystując na przykład e, tutaj rangę admin, bo mogę też mieć na parę odcinków, żeby coś potepać czy coś. Dawajcie pomysły i dawajcie pomysły na jedne odcinki, żeby były tylko i wyłącznie z Dragona, mi się wydaje. Dobra, e, wypatrzyłem sobie osobę, Kare, Karek R P. Kto chce killa, koksy, klepa, niech teleportuje. Kto chce killa dać? Ma gildię jakąś Rafon. Tepnijmy się do niego, zobaczymy jak klepa wyjdzie. Ja oczywiście sobie koksa zjem na starcie. Dobiorę sobie wszystko. Mam rzucaki. E, jeżeli by mnie tepnął do gildii, jest godzina powyżej osiemnastej, więc T N T działa. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Okej. Pokazuje mi sojusz. Oczywiście chciałem, e, wspomnieć, e, że gram sobie na innej premce, więc ludzie nie powinni mnie kojarzyć. To jest gildia. Tepnął mnie na teren gildii. Pierwsza uczciwa teleportacja? On napisał, że kto chce dać killa. Napiszemy do niego na M S G. M S G Karek. Dasz killa, yy, bo pisałeś. Okej, jest jego kolega. Okej, dobra. E, fake, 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 fake. Sfejkowali sobie, moi drodzy. Nie fajnie. Ja wiem, co on chce zrobić.
Czekajcie, oni... Ja wiem, co oni chcą, oni chcą mnie podkopać, ale to są jakieś bobasy. Ja wiem, co on chciał zrobić, on mnie chciał podkopać do tej fosy, ale bez sensu. Dobra, pierwszy koks dopiero. Dobra, i teraz mogę ich wrzucać. Poleciał, nie poleciał. Jeszcze jednego rzucaka muszę dać. Jeszcze muszę jednego rzucaka dać. Kurde, prawie poleciał. Dobra, jeden poleciał. Nie, nie poleciał nikt. Kurde, muszę ich tam wrzucić. Muszę jakoś tam go wrzucić. Muszę zjeść koksa na pewno. Na strężu go pocisnąć, myślicie? Dobra, elegancko. Dobra, drugi nie zginął. Kurde, to nie będzie... Czy on zginie? Muszę go teraz wrzucić. Okej, poleci teraz. Nie poleci. Ej, on ma jakiegoś... Czemu on mi tak daleko knoka? Ej, ale mi daleko knokają, nie wiem dlaczego. Dobra, musimy kółeczko zrobić. Eee... Okej, będzie robić... Dobra, musimy kolejnego boba zabić. Ale oni uciekają cał... Dobra, elegancko. Ale dominacja nad graczami. Bardzo fajna dominacja, bym powiedział. Przepiękna dominacja. Dobra, e, ja robię dwadzieścia sekund przerwy, dobieram sobie rzucaki, e, idziemy im zgrifować gildię i pójdziemy jeszcze na drzewkarnię, dobra? Widzimy się za chwilę. E, w ogóle chyba cofnęli serwer o parę minut. Gościu bez seta biega. Dobra. Ale my się z nimi nie klepiemy. My się z nimi nie klepiemy, tylko im grifujemy gildię. Bo na tym to polega. Dobra, chcą mnie zamurować, z tego co ja widzę. Idziemy sobie na drzewkarnię z nimi. Zgrifujemy im drzewkarnię i idziemy stąd. Dobra, poleciał rzucak. Dobra, czy on zginie? Dobra, nie chce iść do mnie. Zobaczymy, czy przyjdzie. Chodź.
Dobra, rzuciłem rzucaka i musiał do mnie przyjść. Rzuci... I zginie. Ma perłę? M Kurde, udało mu się przeżyć. Wydaje się, wydaje mi się, że ma feather fallingi. E, no i temu... Ej, może im to pójdziemy zgrifować. Patrz, co oni tam mają. <gasps> Szybko do góry. Pójdziemy im to zgrifować. Za to, że oszukali, bo mieli dać fraga. W sumie dali fragi, nie oszukali. Ej, idziemy im to zgrifować szybko, widzowie. Patrz, on nie wie, jak tutaj przyjść, jak tutaj wejść. Czy ja go tak strzelę? Nie strzelę go tak chyba. E, zgrifujmy. O kurde. Dobra, nie mam pereł. Dobra, mój pomysł i mój plan jest taki. Mój pomysł i mój plan jest taki, żeby rzucić dwa rzucaki i stąd iść. Albo w sumie od razu stąd iść. Dobra, po jednym rzucaku stąd pójdziemy. Dobra, udało mi się... Udało mi się... Okej, dobra, co on robi? Dobra, udało mu się jakoś... Ej, patrz! Zginie. Wytyfy? Co to było? Nie zginął. X D. Dobra. Rzucamy jednego rzucaka i stąd idziemy. Albo poczekamy sobie, jak do góry wyjdzie. Ale on tu może mieć set home'a, to ja stąd idę. Czy może jeszcze jedną szóstkę rzucaków wezmę? Ej, w sumie? W sumie ja tu sobie mogę posiedzieć trochę. Szczerze mówiąc. Ciekawe, czy oni tu jeszcze wyjdą do mnie. Nie, no nie ma. Czemu oni stoją na awku? Dobra, coś tam chyba na homa tutaj chcieli iść. E, dobra, jeszcze jednego. Mają nauczkę, że nie wolno oszukiwać. Dobra. To jest, nazywamy tą serię dzięki tej teleportacji e, tepam się i przebijam, coś takiego. Dobra, oni tu przyjdą czy nie? Oni mają set home'a. E, czy ja go zestrzelę? On sam spada. On sam spadł, bo nie potrafi wyjść. Dobra, ostatni tutaj, e, ostatnie rzucaki i idziemy stąd. Bo chciałbym jeszcze jedną teleportację zrobić. Dobra, wszystko mają porozwalane z tego co widać. Ale postaramy się jeszcze kogoś zrzucić. W ogóle patrzcie, ile główek mam. Chyba każdego typa głowę mam. Dobra, tu mają rozwalone. Rozwalimy jeszcze gdzieś, nie wiem, tutaj. Możemy rozwalić też. Okej, rozwalone mają. E, oni w ogóle rzucają perełki, nie wiem. Takie trochę bez... Wow! O kurde, spadłem. No ale dobra, idziemy stąd. <laughs> Idealnie mnie zrzuciła, miałem stąd iść. Dobra, idziemy sobie stąd. Dobra, elegancko nie zginąłem.
Tepam się i przebijam. Dzięki chłopaki tutaj za, za udostępnienie atrakcji. Wydaje mi się, że mu ucieknę i widzimy się, jak będziemy na spawnie. Elo. Dobra, i tak, żeby nie było domówień, e, rzuciłem trzy pery, udało mi się uciec, żeby nie było takiej sytuacji na odcinku, że o, gościu mnie gonił, potem dojechał, MALTI tego nie wkleił. Jak widzicie, udało mi się uciec. Idę na spawna. Szybko, proszę bardzo. I widzimy się w kolejnej teleportacji, jeszcze jednej piona. E, Kowadełko. Kto klepa, oddaje kile. E, Kowadełko napisał, że oddaje kile. Jest z gildii e, Foxy. Zobaczymy, czy on mnie tepnie. Mm, Okej, mamy wszystko. Strange jest. Kolejna osoba, która nie chce mnie zaakceptować. Nie wiem dlaczego. Dobra. E, da ktoś itemy za killa. Ej, ciekawe, czy to, czy to będzie fajna teleportacja do kokaina, bo chcę dać killa za fajne itemki. Zobaczmy, bo to może być w sumie ciekawe. Czy rzeczywiście da mi fraga? Jak da mi fraga... O, dobra, szyb... O kurde. Kowadełko mnie tepnął. No do, do, do kowadełka jednak tepamy. Tepamy jednak do kowadełka, a do tamtego może później. Zobaczymy, co się stanie. Okej, tepnął mnie gdzieś. Tepnął mnie do jednej kratki. Kto ma lepsze makro, tak? Okej. Okay. To nie jest teren gildii, e, czyli po prostu to jest taka tylko i wyłącznie klepa e, chwilowa. Komu pierwsze padnie set, komu pierwsze padnie koks. Wiecie, o co chodzi, mordeczki. O, wiecie, o co tutaj chodzi. Tepnął mnie na jakieś, y, jakieś losowe kordy i komu pierwsze padnie koks czy tam stręcz. Koksa już zjadł, bo słyszałem, że je. Seta też zmienił, więc mam przewagę koksa i seta. Nie wydaje mi się, żeby on na refach coś tutaj robił. Mi jeszcze set nie padł. W ogóle X D, że mi jeszcze set nie padł. Wydaje mi się, że tutaj na refach nie ma szansy przeżyć w ogóle. Bo ko- y, o, padło mu coś, zginie. Nie, założył. Kurde, założył coś. Ale drugiego koksa zjadł. Jest bardzo fajnie, bo on drugiego koksa zjadł. Ja mam jeszcze dwa. Ale trzeba koksa jeść, bo tu jest taki damage w jednej kratce, że wiecie, o co chodzi. Padło mu coś, zginie. Okej. To nie jest teren gildii, pamiętaj. To jest teren gildii. Ej, to jest gildia. Myślałem, że to nie jest gildia, to jest gildia. Okej. Mm. On wycykał... O kurde, ale on jest... Ale on jest głupkiem. Serio, on mnie tepnął. Ale puste są skrzynie, szkoda. Ale dzięki za kordy gildii. E, czy możemy po niego jakoś iść? E, nie wiem w sumie, czy możemy jakoś po niego iść, ale muszę sobie koksa dobrać i sety. Tak? On do mnie przyjdzie w sklep. Ja jestem przygotowany na kolejną klepę z nim, ale myślałem, że to nie jest gildia ogólnie. Tak myślałem. A jednak to jest gildia. Hmm. Kupimy sobie wszystko i poczekamy na niego. Wydaje mi się, że on tutaj może przyjść, ale mu rozwalę skrzynki do, tej, do tego czasu.
Kiedy on tutaj przyjdzie, to ja mu skrzynki rozwalę. E, tu jakieś wyjście do góry w ogóle jest. No jestem mega ciekawy, czy on do mnie przyjdzie. Nie mogę, nie mogę zreparować seta, więc będę musiał też uważać. Mm. Ma tu jakieś skrzynki. O kurde, ej, ale on jest bobem. Ale puste skrzynie ma, to mi się nie podoba. Bardzo mi się to nie podoba, że on ma puste skrzynki, ale jest trochę głupi, że w takie miejsce mnie tepnął. Bardzo jest trochę głupi. E, chyba stąd wyjścia żadnego ani tutaj nic nie ma. Wydaje mi się, że ta gildia to jest jakaś taka wielka porażka. I w sumie... On się dalej tutaj buguje. Dobra, idziemy stąd chyba, co? Rozwalimy mu wszystkie skrzynki, żeby był zły. Jeszcze jednego rzucaka rzucam i stąd idę. Jak do mnie przyjdzie, dojdzie, jest tam. Możemy się poklepać. Ale ja rzucam ostatniego rzucaka i stąd idę. Zaraz wam pokażę, jak to się robi. E, spawna idziecie, rzucacie rzucaka i bramissimo, dziękuję bardzo. Aha, <laughs> dobra, e, za blisko stałem rzucaka, nie udało się. Ale jak najbardziej fajne teleportacje. Szkoda, że nie udało się go zabić, Babiora, ale wycykał perełki. Ja na początku myślałem, że to nie jest gildia, ale jednak była. Dobra, e, koniec gadania. E, dzięki wam serdeczne za obejrzenie tego odcinka. Mi się wydaje, że takie dwie, trzy akcje tepanie do graczy jest całkiem spoko. No i co, widzimy się w kolejnym materiale. Jeżeli chcecie więcej takiego tepania, łapeczki w górę, piszcie komentarze jakieś fajne. I widzimy się w kolejnej, e, jakiejś, jakimś odcinku, pewnie już jutro o piętnastej. Elo! Patrzcie, ile tego jest. Tu są już pierwsze parę słuchawek, głośniki, myszki. I patrzcie jeszcze, jakie pudełko zostało duże. No zaraz otworzę wszystko i wam pokażę, ile tego jest i co można wygrać. Ale naprawdę tego jest nieziemsko dużo, cała paka. Ona ma z pół metra może. Zaraz otworzę i zobaczymy, co tam jest. Dobra, jestem po otwarciu wszystkich e, paczek, czyli dwóch. No jak widzicie, nieziemska ilość e, sprzętu dla was. Oczywiście nie muszę mówić, że wszystko jest dla was, po prostu ja z tego nie potrzebuję totalnie nic, bo ja wszystko, co jest potrzebne, mam, więc no przez cały grudzień, e, przez cały teraz ten miesiąc na pewno jakiś konkurs, w sumie co tydzień będzie konkurs, albo co tam parę dni, czy to na streamach, czy na odcinkach, e, no co no, słuchawki dla was, R G B, e, głośników dużo mam, mm, co tu są podkładki X X L, klawiaturki R H O T, tutaj są słuchawki. W tym odcinku do wygrania, tam chyba na początku już powiedziałem, takie słuchawki dla was. Bardzo fajne słuchawki z mikrofonem nawet do telefonu i też do komputera, więc jak teraz macie elekcję i na głośnikach jesteście i pani się wkurza, że echo jest, no to takie słuchaweczki ktoś z was może dostać. Ja już sobie je testowałem, naprawdę no przyjemny dźwięk i całkiem, całkiem, całkiem fajne. Mogę jak najbardziej polecić.
Można sobie pogłaśniać, przyciszać, całkiem spoko. No i tutaj mam też myszki, ale to już tam kiedyś pokażę wam jeszcze bardziej. Dziękuję firmie Genesis. No i co, przechodzimy do w sumie już końca, więc o, proszę bardzo, pyk. Dziękuję Genesis.